Witajcie, foldermaniacy. Dzisiaj na stole mamy świeżynkę od Lionsteela, a konkretnie jest to model Nano. Zaczynamy. LionSteel Nano to kompaktowy, mocno kompaktowy folder E D C tego producenta i dostępny jest w bardzo wielu wariantach kolorystycznych i materiałowych. U mnie na stole mamy trzy wersje tytanowe w różnych anodyzacjach: brązie, czy takim złotawym brązie, szarym i niebieskim. Zaczynamy od numerków, więc dziś zostanie tylko jeden. Długość całkowita tego noża to sto sześćdziesiąt dwa milimetry, więc mocno kompaktowo. E, długość głowni sześćdziesiąt pięć milimetrów, e, grubość głowni to trzy przecinek osiem milimetra, a cała konstrukcja waży sto jeden gramów. Mamy tutaj, e, głownię drop point, e, ze szlifem płaskim, praktycznie pełnym, niewiele mu brakuje w każdym bądź razie, i, e, pionowym satynowaniem, a głownia została wykonana ze stali, e, Magna Cut, więc, e, jednej z najlepszych stali, jakie w tej chwili, e, możecie mieć w swoim folderze. E, z tej strony oznaczenie, e, producenta i stali, z drugiej strony nie mamy nic. Na głowni, mm, takie frezowanie, nie jest to otwór, bo nie jest to wykonane na wylot, e, ale ułatwia otwieranie tego noża inaczej niż fliperem, który jest jakby główną formą otwierania. E, po co? Ano po to, że, e, nóż wyposażony jest, e, w system, e, Lionsteela R E F, który umożliwia demontaż, e, tego flipera, e, za pomocą, em, tej śrubki. Odkręcamy ją, zdejmujemy fliper i otwieramy sobie nóż oburącz albo jedną ręką, ale już, e, dzięki temu, e, frezowi w głowni. Ech, bo zbroczem tego chyba nie można nazwać, nie? E, praca samej głowni to, e, łożyska, które LionSteel określa jako, e, double crown, e, czy dual crown, nie pamiętam dokładnie. W każdym bądź razie chodzi o to, że mamy dwa rzędy kulek w łożysku, e, pierścień zewnętrzny i wewnętrzny, które mają, e, stabilizować nam głownię. E, no, praca nie jest jakoś wybitnie, e, aksamitna, ale noże są, e, wyciągnięte prosto z pudełek, w związku z czym, e, pewnie się poprawi. Nie ma najmniejszego problemu z otwarciem noża. To trzeba zaznaczyć, opaść pod własnym ciężarem nam nie opadnie, trzeba potrząsnąć. Rękojeść. Rękojeść tego noża, tych noży wykonana jest, e, z anodyzowanego tytanu. W przypadku, e, tego egzemplarza niebieskiego, tak jak wspomniałem, brąz, szarość. E, z takimi, e, zabiegami stylistycznymi, które przypominają mi model Myto, a nawet backspacer tego noża wykonany jest w ten sam sposób, czyli taki lekko zawieszony między okładkami. Backspacer także wykonany z anodyzowanego tytanu. Frame lock jako forma blokowania ostrza. Stalowa wkładka dla poprawienia żywotności samej blokady i chociażby uniknięcia tego klejenia się blokady tytanowej w przypadku noży, które takiej wkładki nie posiadają. Co dalej? Otwór na linkę jest zlokalizowany na samym zakończeniu rękojeści. Jest naprawdę spory, w związku z czym bez problemu paracord pięćset pięćdziesiąt przechodzi. Można sobie jakiś ogonek tu zawiesić. Klips tego noża to klips tytanowy, anodyzowany zawsze w tym samym kolorze, w którym mamy anodyzowane okładki, więc e, tytanowy. E, I klips jest e, deep carry, w związku z czym nóż praktycznie całkowicie znika nam w kieszeni, a dzięki zastosowaniu jednego, jednej śruby i mocowaniu go od tyłu rękojeści możemy klips przełożyć na drugą stronę dla osób leworęcznych. E, test ostrości. LionSteel akurat nigdy nie słynął z jakichś super naostrzonych noży fabrycznie, ale działa. Działa, a jak nie będzie działać, to sobie podostrzycie i będzie działać. Chociaż wiadomo, że niektórzy nie lubią ostrzyć swoich e, nożyków. W kwestii ergonomii też nie jest źle. E, moje dłonie elki e, pozwalają na pełen chwyt e, rękojeści, także wszystkie cztery palce e, mieszczą się mi tutaj bez problemu. E, no jak na tak krótki nóż, bo ze sto sześćdziesiąt dwa milimetry, to naprawdę całkiem niezły wynik i pozwala to pewniej używać narzędzia. Sporo nawiązań do swojego większego brata modelu Myto. Akurat mój egzemplarz jest w wersji tytanowo-mikartowej, w związku z czym akurat od tej strony bez klipsa nie widać tych podobieństw aż tak mocno, ale kiedy odwrócimy noże, a może weźmy szary, będzie jeszcze bliżej.
Kiedy odwrócimy te noże, to widać ten sam klips, tak samo montowany. Blokada, kształty ogólne, krzywizna rękojeści, która opada ku tyłowi. No i te same zabiegi stylistyczne, jeżeli chodzi o samą rękojeść. Takie same rozwiązania, te same backspacery. Akurat w moim przypadku tutaj nie mam tytanowego backspacera, bo mam wersję trochę biedniejszą, ale wersja Myto całkowicie tytanowa ma też tytanowy backspacer, tak jak tutaj wyglądają to dokładnie tak samo. Podobne również głownie, oczywiście z uwagi na wielkość troszeczkę inaczej to wygląda, ale jednak. Natomiast nie widzę tutaj yy, projektanta. Za yy, model Myto odpowiada Molletta, natomiast za yy, model Nano najprawdopodobniej już nie. Wydaje mi się, że LionSteel po prostu troszeczkę przekalibrował, pokombinował z rozmiarami, z, z procentowym wykorzystaniem tych parametrów i wypuścił model Nano już samodzielnie, bez kooperacji z Molletta. No, dajcie znać w komentarzach, jeżeli coś więcej wiecie na ten temat. Myślę, że to wszystko o modelu Nano ode mnie. Link do sklepu wrzucę Wam w opisie, jeżeli ktoś jest zainteresowany którymś z tych nożyków, a pamiętajcie, że Foldermania jako grupa facebookowa posiada rabat grupowy, w związku z czym urywacie z ceny dziesięć procent. Trzymajcie się!